Siemaneczko, moi widzowie, z tej strony Qreizol, a to już kolejny odcinek serii Clash of Clans. Dzisiaj na piździe. Znalazłem troszkę czasu, myślę, że warto to wykorzystać na nagranie. O, no, odeszłem z tamtego klanu, wolę iść tutaj, wiadomo, przyjaciele są ważniejsi. Wbiłem do klanu Prawilniaka. Serdecznie zapraszam do tego klanu, jeszcze dwie osoby i robimy wojnę, rozpierdolimy tutaj wszystkich. O, a zarekwestuję coś, byle co, może ktoś będzie w klanie. No jak widzicie, tutaj siema, siema. Odeszłem z tamtego klanu, no trudno. Lepsi są moim zdaniem przyjaciele niż obcy ludzie, <laughs> obcy ludzie i w ogóle. Tak więc tutaj sobie wojsko zrobimy jeszcze. Atakuję teraz Barach, Barcz strategią. No, taka do farmienia, chociaż do dwóch, nawet trzy gwiazdki da radę wyciągnąć na potkach, nie wiem, z jakimś tam super bohaterem typu król i w ogóle. Dalej to radę wyciągnąć. Ja tutaj robię albo trzy healing spelle, albo dwa healing spelle, jeden rage spell, zależy. O, no tutaj no tak jakoś sobie gram, myślę, że nie wychodzę na jakąś ciotę, lecę na pompie, wbijam się tam do golda trójki. Dobra, zaatakujemy sobie. Jakąś taką faremkę bardziej, bo chcę troszkę złota i czarnego i w ogóle wszystkiego. I coś sobie ulepszyć. Tutaj masz dużo. Kurde. Dobra, chwilę cięcie robię. Dobra, jestem z powrotem. O, no tu próbuję wyszukać jakie wioski. Znalazłem małą, ale tak no niezbyt mi sprzyjająca. No tutaj już tak troszkę lepiej. Tak 100 tysięcy skusić się czy nie skusić? Nie no, polecimy dalej, tak myślę, że 200 tysięcy na spokojnie da się ogarnąć. Uff. No. Miałem nagrać relację z wojny z tamtego klanu, no ale no cóż, za późno. <laughs> Nie no, naprawdę przyjaciele są ważniejsi i wolę tutaj wspomóc Prawilniaka. Zapraszam również na jego kanał na YouTube'a, bo kolega też nagrywa i w ogóle. No, tam suba zostawcie i w ogóle.
Tak samo zapraszam was tu do klanu, no trochę osób wbiło, od 10 to już wojnę można robić i w ogóle. A i się piąć powoli do góry, myślę, że kiedyś tam będziemy troszkę wyżej w tym klanie i w ogóle, a nie tacy lamerzy. No ta farma jest fajna, tylko że ja tu się barachem nie dostanę raczej. Kurde, szukam, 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 znaleźć nie mogę. Zaraz chyba wezmę taką 100 na 100, 150. A, tutaj jest Town Hall. Właśnie, wiedziałem. Puszczajcie na początek taką pułapkę w takie zakamarki. Czy tu jest w ogóle ten... Jak to się nazywa? Czy tam może leży jakaś mina, czy w ogóle... No warto, bo na przykład wyłożycie, nie wiem, szybko wyłożycie z 10, 20, 30 jednostek i bomba dupnie i nic z tego tak naprawdę. Tutaj czarnego troszkę jeszcze, myślę, zbierzemy. No, myślę, że cichy głos w tle może być z tej gry. Dobra, tutaj Town Hall zniszczony. Troszkę, ale mamy ten bonus 120 tysięcy chyba, tak, 120 tysięcy. Nie wiem, zbiorę sobie go. <clears throat> Tutaj. Dobra, zebrany. Teraz nie. Mam milion surowców. Tak się zastanawiam. Nie tak. Wyjść tutaj. Chciałem do labów zobaczyć. Nie wiem, czy uzbierać. A to za kasę. Zatem ja myślałem, że to za te. Za zwykły eliksir się ulepsza. Jednak się pomyliłem. Czy 1,5 miliona dozbierać i ulepszyć sobie to. I to jest dylemat. Tak, to jest wielki dylemat. A chyba się... Nie, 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 nie. Drilla się raczej opłaca ulepszyć. Tutaj to nam się buduje. To też będzie trzeba wybudować. Tutaj 5 minut już się nagrywa. Nie wiem, na tym chyba zakończymy, bo się boję, że nagrywanie tam się skraszuje czy coś. Nie chcę za bardzo przedłużać i nie chce mi się nagrywać tego jeszcze raz. Ale serdecznie tutaj do klanu zapraszam. Pozdrawiam od Petera aż po Naplet Rybki. Naplet Rybki. Prawilniaka pozdrawiam serdecznie. No, tak więc wbijajcie jeszcze dwie osoby i możemy ruszać z wojenkami. Tak więc subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, a za niedługo ukaże się już kolejny odcinek z serii Clash of Clans.